Jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do rozwiązania. Wyobraźcie sobie taką sytuację w klasie ośmiolatki. Pani pokazuje kamień i pyta się dzieci, jaki ten kamień jest. Dzieci odpowiadają, że się świeci, że jest piękny, że jest szlachetny, że jest inspirujący, że jest cudowny. Pani mówi: dobrze, ale teraz wyobraźcie sobie, że wy jesteście takim kamieniem, który idzie w dorosłe życie. I powiedzcie teraz, co w tym dorosłym życiu wy jako ten kamień możecie usłyszeć. Jak będziecie mówić swoje odpowiedzi, te złe, to wtedy weźmiecie chusteczkę i ten kamień tą chusteczką zakryjecie. Dzieci ochoczo wypełniły to polecenie pani. No i tak, jedna dziewczynka zaczęła mówić: nienawidzę cię. Wzięła chusteczkę i zakryła kamień. Kolejny chłopiec powiedział: mam ciebie dosyć, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. I też wziął chusteczkę i zakrył kamień. Kolejny młody człowiek, młoda dziewczynka powiedziała, że nie chce mieć z tobą nic wspólnego. I zakryła kamień. Padały złe odpowiedzi. Jesteś gruby, jesteś leniwy, nienawidzę cię. I tak oto te chusteczki znajdowały się w rękach dzieci, które zakrywały kamień. Pani widzi, jak to wszystko wygląda, no i zaczyna pytać się dalej dzieci, co się stało z tym kamieniem. Odpowiedziały, no został zakryty. To co trzeba zrobić teraz, żebyśmy go z powrotem widzieli, pyta pani. Dzieci odpowiadają, no trzeba go odkryć. Ale pani pyta się, w jaki sposób. No i jedna dziewczynka wpadła na pomysł, że trzeba go odkryć miłością. I tak dzieci próbowały odkrywać ten kamień miłością. Ten chłopiec, który powiedział, czy dziewczynka nienawidzę cię, teraz powiedział, kocham cię i wziął chusteczkę. Inna osoba, która powiedziała, nie chcę cię znać, teraz powiedziała, jesteś dla mnie ważny, chcę z tobą rozmawiać. I wzięła chusteczkę. I tak po kolei te wszystkie chusteczki znikały, znikały i pojawił się na nowo ten kamień, który był zakryty. Kamień, który nie zapomniał o tym, że jest piękny, szlachetny, cudowny. Dalej taki był, choć przez chwilę był niewidoczny. I pani podsumowała tę lekcję właśnie tym zdaniem, które rozpocząłem na początku. Jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do rozwiązania.
Co uczynił Chrystus na krzyżu? Jaka jest Jego miłość? No właśnie taka. On wchodzi w to, co najgorsze, wchodzi w najgłębsze bagno, wchodzi w to, co cuchnie najmocniej, wchodzi do końca, umiera na krzyżu. Po to, żebyśmy my nigdy nie zapomnieli, kim jesteśmy. Po to, żebyśmy nie zapomnieli, że należymy do Ojca. Po to, żebyśmy mieli tę pewność, że pomimo tego, co możemy na swój temat słyszeć, pomimo grzechów, pomimo najtrudniejszych, największych ciemności, my mamy miłość. I Bóg patrzy na nas zawsze właśnie przez tę miłość. A w oczach tej miłości Boga właśnie takim cudem jesteśmy zawsze. To uczynił Chrystus na krzyżu. Kamień, kamień szlachetny. Sama nazwa kamień wywodzi się od słów, które oznaczają niezwyciężony, niepokonany. Być takim właśnie jak kamień. Kiedy jestem niepokonany i niezwyciężony? Czy tylko wtedy, kiedy prowadzę perfekcyjne życie, kiedy nie upadam w grzechy ciężkie, kiedy jestem taki ułożony? Nie. Tą doskonałość kamienia, czyli doskonałość tego cudu, uzyskuje się wtedy, kiedy się kocha. I kiedy traktuje się miłość jako taką przyczynę do działania, powód do działania, motywację do działania. No bo to ona zmienia wszystko. Być takim Bożym kamieniem, Bożą skałą. To być twardym, tak, opierać się grzechowi, ale mieć w sobie jakąś też wielką wrażliwość, inne spojrzenie na świat. Pamiętajmy, że jesteśmy cudami do odkrycia, a nigdy problemami, które trzeba rozwiązać. I to jest takie też na nas Boże spojrzenie. Amen.